Dzisiaj taki szybki makijaż dzienny, gdzie chciałabym Wam pokazać, jak szybko można zrobić makijaż. Hej, o, Agnieszka już jest, czyli wszystko jest ok. Dziewczyny, jestem po pie... <laughs> Oj, przepraszam, coś mi dzisiaj. Jestem po pielęgnacji zrobionej e, dzisiaj, e, więc teraz chciałabym e, nałożyć podkład. E, pokażę Wam nasz dziś rozświetlający. <laughs> Ale dzisiaj po prostu te słonko to jest. Dziewczyny, czyli ach, dzisiaj tak stwierdziłam, <laughs> że, że, że sobie tak e, rękami, żeby było szybciej, pokażę Wam, jak fajnie się rozprowadza nasz podkład na, na czoło, na buzię. Teraz dziewczyny... <laughs> O Boże, te słonka! <laughs> Dziewczyny, mówię Wam. E, teraz e, chciałabym, e, jak już nałożyłam podkład, e, to e, dodać puder e, transparentny, e, aby utrwalić makijaż, dziewczyny. Właśnie, na całą twarz, on fajnie zbiera nam sebum, więc e, dziewczyny, e, jak ktoś ma problem ze świeceniem się, na pewno e, ten puder pomoże Wam. E, dziewczyny, więc mamy zrobiony podkład, mamy zrobiony puder e, transparent, <laughs> transparentny i teraz e, będziemy robić róż. Róż na policzki. E, Dzisiaj chcę e, pokazać Wam, jak e, mniejszą ilością produktów można zrobić fajny dzienny makijaż. Jest, jest to róż, e, róż na policzki i z jednej strony, i z drugiej. I on fajny nadaje blask, dziewczyny. Jest naprawdę mega. <laughs> E... <laughs> Dziewczyny, wiecie co, normalnie dzisiaj jest taka piękna pogoda. Jak Wam się teraz podoba efekt? Fajna, taka świeża, delikatna buźka. E... <laughs> Dziewczyny, teraz jak już mam podkład zrobiony, to teraz zrobimy oko, dziewczyny, oko. Dzisiaj mam ochotę na coś mocniejszego. Do tego użyję naszej, naszej paletki specjalnych cieni, wspaniałych. One się fajnie, fajnie komponują, fajnie rozmazują. Więc sobie oko pomaluję. O, super, ekstra. Dzisiaj taki ciemniejszy make-up. <laughs> Wiecie co? Normalnie marzyłam o takim i teraz można palcem <laughs> troszkę rozmazać. Yy, chyba sobie jeszcze muszę na jednym oku poprawić, bo coś trochę nie wyszło. O, o, i teraz jest git. E, dziewczyny, więc e, oko troszkę sobie e, ulepszyłam. E, jest widoczniejsze, wyraźniejsze. E, teraz dziewczyny można dodać do tego, aby efekt był bardziej widoczny, to do tego można dodać tusz, wytuszować rzęsy można. Naszym Lash Intensity doskonały, doskonały tusz. Dziewczyny, po prostu robi taki, taką robotę, jest ge, genialny, więc e, mam już wytuszowane rzęsy idealnie. <laughs> Troszkę wyjechałam dzisiaj, ale dzisiaj mówię Wam, chyba to słonko tak działa, <laughs> tak działa na mnie, że wiecie. No ale teraz e, myślę, że e, wisienką na torcie, e, taką wykańczającym nasz makijaż e, jest, e, są usta, tak? I wybrałam dzisiaj czerwień. E, <laughs> o, właśnie jeszcze włosy, kurczę, wiecie, wczoraj farbowałam. <laughs> Farbowałam. Farbowałam i wiecie co, i teraz, i teraz chciałabym sobie usta podkreślić. Myślę, że czerwona pomadka będzie idealna do tego, żeby było mm, mm, do całości. <laughs> Dziewczyny, mm, one się wspaniale yy, wspaniale wchłaniają, nie rozmazują, są, <laughs> są idealne. Mm, um, naprawdę, dziewczyny. E, e, mam nadzieję, że skorzystacie z dzisiejszych z dzisiejszych porad. Przepraszam, że dzisiaj taka jestem nieogarnięta, ale <clears throat> mam nadzieję, że się poprawię jutro <clears throat> i będzie lepiej. Dziewczyny, e, <laughs> naprawdę, naprawdę życzę Wam cudownego dnia. Przesyłam moc buziaków. I, I do zobaczenia następnym razem. Kocham Was bardzo i trzymajcie się cieplutko w ten wspaniały dzień. Przesyłam moc buziaków. Pa, pa!